Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o kolorze niebieskim, czyli dzisiaj talent optymista z domeny budowania relacji. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich optymistów i nie tylko. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. Dzisiaj będziemy nurkować w talent, który nazywa się optymista, po angielsku positivity. Ponieważ nam w Polsce optymista kojarzy się z taką osobą, która patrzy na świat przez różowe okulary. Swoją drogą tego nie widać w dzisiejszym odcinku, ale ja mam trochę takie właśnie bordowo-różowe <laughs> okulary. Ale wyobraźcie sobie, nie mam tego talentu. <laughs> A optymizmu się nauczyłam, ale to myślę, że będzie w innym odcinku. Natomiast dzisiaj skoncentrujemy się na tym, że słowo optymista kojarzy nam się z osobą, która jest właśnie taka nad wyraz optymistyczna, czy też nawet odrealniona, odklejona od rzeczywistości, co będzie bardzo ważne w zrozumieniu dzisiejszej cechy, że to nie oznacza tego właśnie, w jaki sposób my patrzymy na optymistów. Tutaj raczej będziemy przyglądać się osobie, która jest realistą, tyle tylko, że ma dużo większą nadzieję na powodzenie projektu, na to, że nam się jakoś uda, że się powiedzie, że to wszystko się poukłada, niż mają to inne osoby. Natomiast realnie ocenia trudne sytuacje i na poparcie moich słów zerknijmy, co mamy napisane w opisie w książce Clifton Strengths napisanej przez twórców narzędzia.
Opis zaczyna się tak. Pochwały rozdzielasz szczodrze, a uśmiechy chętnie. To prawda. Dzieje się rzeczywiście tak, że osoby, które mają optymistę, są bardzo, bardzo ciepłe. Ja nawet mówię, że słoneczne. <laughs> Są to osoby, które rzeczywiście się uśmiechają i są bardzo sympatyczne dla innych ludzi. Zawsze też próbujesz dostrzec humor w każdej sytuacji. Niektórzy mogą odbierać cię jako lekkoducha. Inni życzyliby sobie tak często jak ty patrzeć na świat przez tak zwane różowe okulary. Tak czy inaczej, ludzie szukają twojego towarzystwa, ich świat wygląda lepiej, gdy są blisko ciebie, ponieważ twój entuzjazm jest zaraźliwy. Nie mając tyle, co ty energii i optymizmu, określają swoje życie jako monotonne albo co gorsza, pełne zmartwień i stresów. To ty zdajesz się znać sposób podniesienia ich na duchu. I chcę powiedzieć, że to jest istotne, żebyśmy popatrzyli tutaj na to, że mając tą większą nadzieję, rzeczywiście zarażamy tym entuzjazmem i rzeczywiście mamy więcej energii i mamy właśnie więcej tej nadziei. I to jest to, czym obdarzamy innych ludzi, a każdy z nas potrzebuje mieć nadzieję, że jakoś to będzie. Spójrzmy, co mamy tutaj dalej. Wnosisz element pasji w każde przedsięwzięcie. Każde osiągnięcie jest okazją do świętowania. To jest właśnie niezwykłe i bardzo dużo czerpię z tej części talentu, którą gdzieś tam mam po środku, czyli w tych moich talentach wspierających, że właśnie jeżeli mogę, to bardzo bym chciała i robię tak, pomagam sama sobie świętować, celebrować swoje osiągnięcia. Znajdujesz tysiące sposobów na uczynienie wszystkiego bardziej ekscytującym i bardziej barwnym. Niektórzy cynicy mogą odrzucać twój entuzjazm, ale ty rzadko bywasz przygnębiony czy przygnębiona. I bardzo się z tego cieszę. Mam wokół siebie kilku optymistów, to znaczy osoby, które posiadają ten talent i faktycznie ciężko jest, że tak powiem, zniechęcić te osoby, nawet jeżeli trafią na kogoś, kto jest takim właśnie, nazwijmy to, pesymistą. Tak się jakoś dzieje, że nie możesz pozbyć się całkowicie przekonania o tym, że życie jest piękne, że praca może być zabawna i że bez względu na rodzaj niepowodzenia nigdy nie wolno tracić poczucia humoru. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ, tak jak wspomniałam, optymiści przede wszystkim wnoszą bardzo dużo nadziei, której my wręcz łakniemy i potrzebujemy do tego, żeby budować nasz dobrostan i kapitał psychologiczny, czyli szczęście, czy też zadowolenie w miejscu pracy.
Popatrzmy jeszcze, co mamy dalej. Dzielisz się zaraźliwym entuzjazmem, podnosisz na duchu, jesteś entuzjastyczny, wesoły, pełen energii, szczodrzy, obdarzający pochwałami. W ogóle w optymizmie jest siła, zarażasz energią, to już było, wszyscy czują się lepiej, gdy jesteś w ich towarzystwie, jesteś pełen życia. No po prostu generalnie osoba, która rozpromienia środowisko, podnosi na duchu i rzeczywiście daje bardzo dużo ciepłej i dobrej energii innym ludziom. Zatem bardzo Ci gratuluję, że posiadasz ten talent. Jeżeli tak jak ja masz ten talent w grupie wspierającej, to warto po niego sięgać, bo jak widzisz, jest on bardzo nam nie tylko potrzebny, ale też dodający wiele, wiele energii. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za dzisiejszy spędzony czas wspólny. Mam nadzieję, że rozjaśniłam chociaż trochę, czy też wyjaśniłam, w jaki sposób działa optymista. Tak jak wspomniałam, często mylony z patrzeniem na cały świat przez różowe okulary, a tutaj bardziej chodzi o to, żeby natchnąć innych energią, dać im nadzieję i nie dać się zbić z pantałyku pesymistom, marudom i innym. <laughs> Dziękuję bardzo serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia tak naprawdę w kolejnym odcinku, również z grupy niebieskiej. Do zobaczenia i usłyszenia.